Dawaj śmiało, dawaj śmiało do mnie na szpilanie wtedy. A, i troszeczkę będę miał złą wieść dotyczącą, jeśli chodzi nawet Mario Karta. O, Kirby. <laughs> I będziemy walczyć z Mini Miesioncze. Będę miał lekką złą wieść, jeśli chodzi o Mario Karta, ponieważ mam lekki problem z Capture Card.
2 seconds later.
Rozwal. Let's go. Zobaczymy. Fajnie, super, super, dzięki, Kostka. O. Jest mój arcynemezis. Zobaczymy, czy tym razem sporo.
A few moments later.
Okej. O, Psyducki. Stoją i nie wiedzą, co robić. Ale nikt im po prostu ibupromu nie da. <laughs> Niespodziewana walka. I to pewnie będzie walka z Milkle. Czego ja mogłem się spodziewać?
No! God, please, no! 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 No!
Ale wiesz, to jest przeginka. To jest przeginka. Znowu trafiam na Miesioncze. Znowu na Miesioncze trafiam. Jakbym, nie wiem, za karę z nim miał zaraz walczyć, nie?